Nie widać mnie! Widać! Nie widać mnie! Widać! I nie widać mnie! Widać! Co ty robisz? Grand nie widać mnie widać! Grasz ze mną? Dlaczego nie mam takiego powodzenia u kobiet? No, Przecież jestem miły, potrafię się zatroszczyć. <mulary> Zupełnie tego nie rozumiem. Adam! Adam! Adaś! Adam! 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 Patrz na ten jej kościsty tyłek. No właśnie patrzę. Gdzie ty się tam patrzysz? A. Stary, nie wiem czy my możemy tak tutaj. Spoko! Przecież nikt nie idzie! Co to było? To tylko mój zamek! Oooo! Wow, łasko oni się wzięli, wiesz, że nie mogę tak przy publiczności. Adam! Adam! Adaś! Adam! Adam! Kaczyński! Tuż! Kaczyński! Tuś. Kaczyński! Tu! Kaczyński! Tus, kaczyński. Tus, mamo. Cicho! Mam na rano do roboty. Sharonko Stefan! Witaj mięciu! Słuchaj tego! Węż mówi do węża, czy my jesteśmy jadowite? Śmiertelnie, A co? Bo właśnie ugryzłem się w język! Bądź w język! Ty Adam! to opowiesz! Adam! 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 Adaś! Adam! Adam! Adam. Proszę szeroko otworzyć. Aha. Wybiera się pan gdzieś w te wakacje? Tak, tak. E, proszę nie mówić, gdy trzymam ręce w pańskich ustach. Ja się z żoną wybieram za granicę, jedziemy do zoo, do Frankfurtu. Ona ma tam rodzinę. Ma pan dzieci? Proszę nie mówić, bo nie mogę pracować. Coś tam z tyłu chyba jest nie tak. E, czy pan je głównie banany? Czwarty raz panu nie powtórzę. Proszę nie mówić, gdy operuję w pańskich ustach. Dobra, no to muszę tego spróbować. No, nie takie złe. Teraz muszę powąchać pański oddech. O, to było mocne. Muszę się położyć na chwilę. O Boże. Adam, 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 Adaś, Adam, Adam, Adam. Drodzy Państwo, w dniu to? dzisiejszym nasze zoo zamykamy za 15 to? minut. Nie chcę poznać się, się, się w ogóle. no. co z powodu kwarantanny? Andrzej jest chory? Stary, wypiłem 12 kaw, już teraz nawet nie mogę mrugnąć. W dodatku słyszę, jak bije mi serce. Młody też wypił 12 kaw, a poszedł 3 godziny temu, moja dalej nie mogę. A nie, to nie Adam. To Witek! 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 Witek!